Jest z nami Daniel Kajzer, witam serdecznie.
Dobry wieczór.
Daniel, na początku proszę o kilka słów podsumowania dzisiejszego spotkania. No wiemy, jak istotny był to mecz z wiceliderem tabeli.
Istotny na ten moment. No wiadomo, że, że do końca sezonu jeszcze wiele się, się wydarzy w tej, w tej tabeli. No, no dzisiaj chcieliśmy wygrać, no też, też charakter pokazaliśmy na tym boisku, no zabrakło troszeczkę konkretów z przodu, cieszy, cieszy mecz na zero, ale no mówię, uważam, że, że jesteśmy le, ze zespołem lepszym od, od Korony i myślę, że troszeczkę więcej jakości z przodu i decyzyjności byśmy dołożyli, to, to trzy punkty by dzisiaj tutaj zostały w Gdyni.
No właśnie, to zero z tyłu to nie ma co ukrywać, też twoja zasługa. E, też taka sytuacja chyba, nie wiem, czy się zgodzisz, najtrudniejsza w sześćdziesiątej minucie. E, bardzo z bliska strzał i później też poprawka, ale już boczną siatkę. E, jak to skomentujesz, no, te sytuacje, które goście stwarzali?
No, to ta, ta w drugiej połowie to taka sytuacyjna, no, no więcej nie mogłem zrobić, rozłożyłem się na tyle, ile mogę, no zawodnik miał popularną patelnię, no trafił mi w nogę, no tylko się cieszyć, że to wybroniłem, bo no, ciężko by coś było strzelić, bo nawet przy zero zero gdzieś, gdzieś niby byliśmy blisko pola karnego, ale no czegoś tam brakowało, więc no mówię, jak nie możesz wygrać tego meczu, coś się nie klei, no to te, te, te remisy też są ważne, bo, no bo dodają nam jeden punkt w tabeli, nie, nie tracimy więcej do Korony, więc
Jest z nami zawodnik Korony Kielce, Łukasz Sierpina, witam.
Dzień dobry.
Bardzo proszę o kilka słów podsumowania dzisiejszego spotkania.
Yy, to znaczy tak, no myślę, że w, w dużym skrócie, no myślę, że, że to my dzisiaj zeszliśmy z tego boiska zasmuceni, ponieważ zdobyliśmy tylko jeden punkt, a myślę, że Arka aż jeden punkt, bo, bo tych sytuacji mieliśmy dzisiaj naprawdę sporo. Jeżeli mieliśmy do siebie pretensje o stwarzane sytuacje we wcześniejszych meczach, to w tym bodajże ja sam z trzy cztery dogodne sytuacje naliczyłem. I, no i mogę jedynie powiedzieć, że no, przeciwnik miał dzisiaj bardzo dużo szczęścia.
Czy ogólnie niedosyt z waszej strony?
Bardzo duży niedosyt.
Okej, dziękuję bardzo.
Dziękuję.